Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszych podcastów z cyklu Hospistorie. Nazywam się Iwona Mitros i dzisiaj dla odmiany zaprosiłam kilku gości. Basia, Mariusz, Ania i Grzegorz są wolontariuszami w naszym ośrodku Hospicjum Domowe. Jeżeli mieliście okazję przesłuchać podcast z Irkiem, który jest koordynatorem wolontariatu, to już sporo o roli wolontariatu się dowiedzieliście. Jeżeli nie, gorąco zachęcam do jego przesłuchania. Zaprosiłam wolontariuszy do podzielenia się swoim świadectwem w ramach posługi w ośrodku Hospicjum Domowe. Posłuchajcie, co ich motywowało do podjęcia się akurat takiej formy wolontariatu i co im osobiście to daje. Naszym pierwszym gościem jest Basia Górak. Cześć, Basiu!
Cześć.
Basiu, cieszę się, że znalazłaś dla nas chwilę i kieruję do Ciebie pierwsze pytanie. Od jak dawna jesteś wolontariuszką w hospicjum?
Trochę ponad rok, czternaście miesięcy.
Mhm.
Bo za pierwszym razem, jak chciałam zostać wolontariuszem i przyjść na szkolenie, to było po śmierci bliskiej osoby i wtedy okazało się, że szkolenie wypada w takim terminie, że mogę przyjść tylko na drugą część, a później przegapiłam pierwszą. A później się okazało, że jadę do Gdyni do swojej mamy, bo tam się ją zajmowałam, no i że w ogóle nie dam rady. I jakby opieka nad nią zajmowała mnie tak bardzo, że w ogóle mi to wyszło z głowy. A po jej śmierci przyszłam tutaj i zapytałam się, czy mogę komuś pomóc w czymś.
A co kierowało Tobą przy podejmowaniu decyzji o tym szczególnym wolontariacie? Każdy wolontariat jest szczególny, ale jednak mimo wszystko posługa w hospicjum ma taki jeszcze bardziej szczególny wymiar.
Za pierwszym razem, <laughs> kiedy podjęłam decyzję, to było na zasadzie takiej, żeby oddać to, co dostałam, żeby pomóc tak jak nam ludzie pomogli, znaczy hospicjum pomogło.
Czy miałaś osobiste, że tak powiem, wtrącę w doświadczenia z hospicjum?
A tak, tak.
Mhm.
A za drugim razem to taka potrzeba, no w ogóle, żeby coś zrobić dla kogoś innego, żeby ten ktoś mnie potrzebował. Bo tak zabrakło tych osób, które właśnie potrzebowały mnie bardzo.
Chciałaś po prostu być...
Być komuś potrzebna. I tego, i tego ja potrzebowałam najbardziej, dlatego mówię, że przyszłam tutaj z czystego egoizmu.
Mhm. Ale to jest bardzo piękne. Myślę, że dużo ludzi się kieruje takim może ciekawością albo podziękowaniem w ramach tego, co dostali. To jest w ogóle bardzo ładne. Pamiętam, jak to powiedziałaś, wtedy wracaliśmy z kina. Czy twoje wyobrażenie o wolontariacie hospicyjnym, o samym miejscu, jakim jest hospicjum, zmieniło się? Może jakie było wcześniej, a jakie jest teraz?
Przyszłam do hospicjum, które ludziom kojarzy się ze śmiercią. Ja tutaj odnalazłam życie, nawet bardziej moje życie niż czyjeś.
Mhm.
I czy samo miejsce jakby inaczej sobie wyobrażałam, to znaczy my jesteśmy w hospicjum domowym. Jak wygląda taki ośrodek stacjonarny, Nie wiem, no bo to tylko znam z opowieści albo ostatnio z filmu, gdzie to widziałam, także trudno mi powiedzieć.
Mhm.
Nie miałam chyba żadnych wyobrażeń, jak wygląda hospicjum domowe. Wiedziałam tylko, że wolontariusze idą do podopiecznych.
A czy Twoja rola w hospicjum właśnie skupia się na towarzyszeniu chorym?
Tak, ostatnio zmarła moja podopieczna. Na razie nie mam nikogo nowego pod opieką swoją. Natomiast no, też angażuję się bardzo sporadycznie, ale też w dyżury tutaj w hospicjum na miejscu i też przy organizowaniu mszy hospicyjnej. Tam po prostu przyjmuję od ludzi zgłoszenia z imionami, nazwiskami z ich bliskich i no, jakoś tam im próbuję wytłumaczyć, czy przekazać informacje o kolejnych mszach, czy jak to wygląda godzinowo, żeby mogli przyjść i zawsze mogą dopisać, że ksiądz czyta.
Mhm. Mhm. Co osobiście daje Ci wolontariat w hospicjum domowym?
Trudne pytanie. Ludzie spełniają tutaj moje potrzeby, to znaczy ja jestem im potrzebna.
Oni spełniają Twoje, a Ty ich.
Coś w tym rodzaju, tak.
Taki... Mhm.
I już nie mówiąc o tym, że poznałam mnóstwo ludzi tutaj, których bez udziału hospicjum no, nie mogłabym poznać. Dużo wartościowych osób. I moim zdaniem rozwijam się jako człowiek. Zmieniam zdanie na temat kwestii, które wydawały mi się już absolutnie znane i nie do zmiany.
Czyli jesteś bardziej otwarta na takie trudne tematy nawet.
Tak. I dodatkowo, że, że w sytuacji, gdy wydaje się, że nie mam czasu, który mogę poświęcić, okazuje się, że jest jeszcze międzyczas. I że mam go mnóstwo.
Mhm.
I że między jedną pracą a drugą pracą mam jeszcze ten międzyczas, który mogę wykorzystać i komuś go dać.
Ale to chyba jest też tak, że, bo ja też to zauważyłam z własnego doświadczenia, że im więcej mamy obowiązków i zajęć, yy, tak, dokładnie, jesteśmy w stanie lepiej zagospodarować te luki i bardziej go wykorzystać.
Ten czas się robi coraz bardziej z gumy. Tak.
Czyli to jest domena po prostu ludzi pracujących i mających pasję i...
A ja sobie zawsze mówiłam, że to jest taka moja, może nie domena, ale że to wszystko dlatego, że jestem taka leniwa. Żeby mieć wolne, to ja pracuję tak dużo i tak szybko, żeby wreszcie mieć to wolne.
Basiu, dziękuję Ci bardzo za, za podzielenie się tym swoim świadectwem i trzymamy kciuki za dalsze Twoje owoce i zaangażowanie w nasze hospicjum.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.
Kolejnym moim gościem i wolontariuszem, który wspiera hospicjum, jest Mariusz Paluszkiewicz. Cześć Mariusz.
Cześć.
Mariusz, Od jak dawna jesteś wolontariuszem w hospicjum?
Wolontariuszem jestem tak mniej więcej od roku, czyli staż mam raczej krótki, jak na to hospicjum.
Tak, bo to warto dodać, że tutaj mamy wielu wolontariuszy, którzy są od samego początku, czyli od ponad dwudziestu lat, więc, więc to są wolontariusze, którzy naprawdę mają bardzo długi staż, więc ci z rokiem to tak naprawdę młodziaki.
No tak, tak, tutaj są tacy mandaryni wolontariatu. <laughs> Ja czuję się przy nich jak mały chłopczyk.
Dokładnie, no wspierają nas, ale myślę, że każdy daje coś od siebie, każdy jest inny i po prostu jest wartością dodaną do tego miejsca. A co tobą kierowało przy podejmowaniu decyzji o tym szczególnym wolontariacie?
Były takie dwie rzeczy. Jak pewnie większość wolontariuszy hospicjum, jestem osobą, która jest tak zwaną osobą ze stratą, tak? Czyli te hospicjum opiekowało się moją najbliższą osobą. Może nie za długo, ale dość intensywnie. I to był pierwszy powód, że potem chciałem coś zrobić. No a drugi to też tak, że no, robiłem w życiu wiele rzeczy. Robiłem wiele rzeczy dla pieniędzy, robiłem wiele rzeczy dla przyjemności, dla siebie. Czasem to się wszystko łączyło, bo były i pieniądze, i przyjemność, a bardzo rzadko w życiu robiłem coś, co było bez pieniędzy, ale dla innych. I to jest taki drugi powód. No można jeszcze by dodać, że podczas choroby mojej najbliższej osoby tak naprawdę zostałem z opieką nad nią sam. Nie skarżę się, stwierdzam fakt. I potem doszedłem do wniosku, że może by innym pomóc.
Czyli oddajesz w tym momencie taką swoją, swoim zaangażowaniem dobroć, którą otrzymałeś.
Mówiąc może nie największymi, ale większymi słowy, tak.
A czy twoje wyobrażenie o wolontariacie hospicyjnym i, i samym miejscu, jakim jest hospicjum, zmieniło się? Chodzi mi o ten okres jeszcze przed chorobą twojej bliskiej osoby, względem teraz, jak jesteś po drugiej stronie.
Raczej się nie zmieniło, bo nie miałem żadnego wyobrażenia wcześniej. Dopóki nas pewne sytuacje w życiu nie dotykają, to raczej się czymś nie interesujemy. Oczywiście wiedziałem, że taka instytucja jak hospicjum domowe czy hospicjum stacjonarne istnieje, ale to była cała moja wiedza na temat hospicjum, ruchu hospicyjnego.
Mhm.
Natomiast no, to takie poznawanie, trochę poznawanie pewnego środowiska, pewnych sytuacji tak po drugiej stronie kurtyny, bo nie barykady, bo zawsze stajemy po jednej stronie, po stronie pacjenta, ale po tej może takiej trochę tajemniczej stronie kurtyny, no daje taki po prostu trochę szerszy pogląd na świat, na ludzi, na umieranie. Może otwierają się jakieś <laughs> nowe synapsy w mózgu, które gdzieś odpowiadają za jakieś emocje. To na pewno tak. No oczywiście też Kwestia jakiejś wspólnoty, czy to wspólnoty wolontariuszy, czy wszystkich pracowników, z którymi się bezpośrednio współpracuje, to też nowe doświadczenie.
A w jakim obszarze tutaj wspierasz hospicjum?
No ja na takim, powiedzmy, że to się nazywa tak formalnie wolontariat logistyczny, czyli tak dziewięćdziesiąt pięć procent mojej pracy to jest wożenie zespołów medycznych, takich interwencyjnych, do pacjentów, szczególnie w weekendy.
Do pacjentów.
Są też różne ciekawe inne zadania, też pomagam w transporcie sprzętu medycznego, w drobnych naprawach, w regulacjach. Przykład ostatnich dni, pewnie nikt by się nie spodziewał, że można też na przykład wozić węgiel.
Węgiel teraz jest bardzo cennym towarem.
Teraz tak, natomiast też pomagałem tutaj w transporcie węgla.
<laughs>
<laughs> Jest to też takie może mało oczywiste, tak?
Ale serio?
Ale to są takie różne drobne rzeczy, które składają się na pracę całego zespołu.
A jeżeli mógłbyś tak krótko podsumować, co osobiście daje Ci wolontariat hospicyjny? Ja wiem, że to jest takie no, szerokie pytanie i pewnie różne emocje i różne doświadczenia, ale...
Tak, z jednej strony bardzo szerokie, ale z drugiej też bardzo osobiste. Staram się to traktować jako taką normalne, zwykłe przysługi, jakie się czyni czasem po prostu innym ludziom. No tutaj akurat w, przy-, w tym przypadku są to raczej, przynajmniej na początku, obcy ludzie. Tak jak też już wspominałem, daje mi też jakieś poczucie wspólnoty, daje mi też satysfakcję, co tu dużo mówić, bo, bo ten wolontariat w tej sferze takiej właśnie duchowej, w sferze emocji, on się zwraca. Może niekoniecznie w takich kategoriach księgowych, bo nie da się tego policzyć w tabelkach. Czuję się po prostu komuś potrzebny, mimo że są to czasami takie prace, które wydają się, że no bezpośrednio nie wpływają na stan pacjenta, tak? Tak jak moje koleżanki tutaj, które po kilkanaście lat opiekują się pacjentami, nierzadko codziennie. Ale tak jak już też mówiłaś, to jest tu wiele takich możliwości. Ja akurat korzystam z takiej możliwości i jest taka satysfakcja, że no, nie zmarnowało się tego dnia, tak? Że zrobiło się coś dobrego i to niekoniecznie dla najbliższych osób.
Mhm. Mhm. Ale powiem Ci, że to samo powiedziała Basia, że ona docenia fakt bycia potrzebnym. I Ty też powołałeś się właśnie na tą potrzebę.
Tak, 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 tak. Myślę, że to gdzieś głęboko jest w nas, mimo jakiejś tam różnicy charakterologicznej, mimo różnych osobowości, to jednak ta potrzeba bycia potrzebnym jest gdzieś w nas taka silna. Pewnie gdzieś gdybyśmy głęboko sięgnęli, to pewnie na tym też bazuje w ogóle wolontariat jako pojęcie, jako zjawisko.
Mhm. Bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłeś dla nas chwilę i podzieliłeś się swoim świadectwem.
Dziękuję bardzo.
Przyszedł czas na kolejnego naszego gościa, którym jest Grzegorz Chęciak. Cześć Grzegorzu.
Dzień dobry.
Dziękuję Ci, że znalazłeś czas na spotkanie i podzielenie się swoim świadectwem i zaangażowaniem w wolontariat. Powiedz mi proszę, od jak dawno jesteś wolontariuszem w hospicjum?
Przygotowując się do dzisiejszej rozmowy, wertowałem swoją pocztę, którą tutaj prowadzę i korespondencję mailową, którą prowadzę z hospicjum. Pierwszy zapis, jaki znalazłem, to był dwa tysiące siedemnasty rok, czyli piąty rok.
A Twoja rola angażowania się w wolontariat skupia się na?
Jestem taki trochę dziwnym wolontariuszem, bo z tego, co się orientuję, to większość osób, które tutaj przychodzą i dzielą swoje życie i czas między swoje prywatne sprawy a hospicjum, to osoby, które już nie są czynne zawodowo. Ja cały czas pracuję, ósma szesnasta, jestem urzędnikiem państwowym, więc swój czas fizjoterapeuty ograniczam do dwóch wizyt tygodniowo, kiedy mogę odwiedzać pacjentów. I takich też pacjentów dostaję, którzy wymagają wsparcia fizjoterapeutycznego, gdzie walczymy o lepszą kondycję i większy komfort życia codziennego takich osób.
A co kierowało Tobą przy podejmowaniu decyzji o tym wolontariacie?
Sporo dostałem od życia, a gdzieś wyczytałem w jakimś piśmie, chyba nawet było święte pismo, że dawanie i dzielenie się z kimś, od kogo można coś otrzymać, to takie, taka sobie tam zasługa. Warto dawać tym, od których nie można niczego otrzymać, nie można spodziewać się żadnej zapłaty. No a takimi osobami są nasi podopieczni, ludzie, którzy według mojego mniemania więcej dają mi niż ja im. Ale to może przy innym pytaniu się rozwinę z tą wypowiedzią.
Mhm. A powiedz mi, miałeś wcześniej kontakt z hospicjum, z taką no, instytucją, jaką jest hospicjum, i czy Twoje wyobrażenie o tym miejscu się zmieniło? Albo było takie same i jest takie same?
Gdy w końcu dwudziestego wieku kończyłem szkołę fizjoterapeutyczną, to trochę powiem o tym, ile mam lat, już wtedy miałem w sobie jakąś taką, nie wiem, potrzebę, czy widziałem możliwość dzielenia się sobą innymi, bo praca fizjoterapeuty to nie tylko praca zarobkowa, ale również praca, która wymaga poświęcenia dla drugiej osoby, empatii, znalezienia się w takiej relacji chory, zdrowy. Zatem przychodząc do hospicjum widziałem tę placówkę jako właśnie taką placówkę, gdzie przychodzą osoby chore i potrzebują pomocy i przychodzą osoby takie jak ja, które tę pomoc niosą. Takie było moje wyobrażenie o hospicjum. W większości się sprawdziło. Nie wiedziałem, że będzie tutaj aż tak dużo sympatycznych osób, bo jeżeli patrzymy na taką typową służbę zdrowia i panią w okienku, to, to różne mamy odczucia. Tutaj nie ma pani w okienku, to są ludzie z sercem na dłoni, którzy każdą wolną chwilę poświęcają temu, żeby pomóc innym. Ja też czuję się bardzo zaopiekowany, bo czasami dzwonię z różnymi sprawami, choremu brakuje łóżka, albo trzeba zdobyć, dostarczyć jakiś sprzęt niezbędny do rehabilitacji. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby był jakikolwiek problem, albo kłopot, albo informacja nie ma, nie da się, zadzwoń kiedy indziej, albo, albo lepiej w ogóle głowy nie zawracaj.
A tak na koniec powiedz mi, co osobiście daje Ci wolontariat w hospicjum domowym?
To właśnie przed chwilą powiedziałem, że rozwinę się z tym tematem. Co dostajemy od chorych, co dostajemy od, od podopiecznych. Ja dostaję nieprawdopodobną motywację do radzenia sobie ze swoimi problemami. To, z czym oni się borykają versus to, co mnie spotyka na co dzień. Przykra pani w okienku, autobus, który mnie ochlapał, albo szef, który tam krzywo się na mnie spojrzał w pracy. Gdy mam takie przeżycia i niosę je tam w tym swoim plecaku wspomnień z całego dnia i przychodzę do osoby, która jest przykuta do łóżka i walczę o każdy oddech, no to te moje problemy okazują się śmieszne. Zatem jeszcze raz powtórzę, daje mi wielką motywację i rezerwę do tych moich problemów, które dla mnie wydają się nieprawdopodobne, a w rzeczywistości praktycznie ich nie ma.
Piękne świadectwo. Dziękuję Ci bardzo za to, że się z nami podzieliłeś.
Dziękuję, bardzo miło było Was spotkać.
Kolejnym moim gościem w podcaście z udziałem wolontariuszy jest Ania Kazano. Cześć, Aniu.
Cześć.
Aniu, powiedz mi, od jak dawna jesteś wolontariuszem hospicjum?
W hospicjum jestem od ponad roku.
W jakie obszary w wolontariacie się angażujesz?
Podejmuję opiekę nad pacjentami, czyli idę w obszar do osób chorych.
Czyli taka najbardziej wymagająca, bym powiedziała, opieka. Czy forma wolontariatu? Emocjonalnie wydaje mi się taka z bardziej angażujących.
To znaczy nie, ja chyba tak tego nie odczuwam i tak tego nie odbieram.
A jak to odbierasz?
To znaczy w związku z tym, że ja się podjęłam tutaj współpracy z hospicjum właśnie po to, żeby być z człowiekiem, z pacjentem, no to jest to dla mnie takie moje z serca, że no nie odbieram tego w żadnych kategoriach. Po prostu to robię i tyle.
A co tobą kierowało przy podejmowaniu decyzji o podjęciu się tego wolontariatu?
No ja mam taką dosyć długą historię, ale opowiem ją bardzo krótko. Ja zawsze chciałam pracować z pacjentami. Zawsze chciałam pracować w szpitalu przy łóżku pacjenta. No moje życie tak się potoczyło i zawodowe, i generalnie, że totalnie w inną stronę to wszystko poszło. Więc teraz, kiedy już mam taki wolny luz, bo mam dziecko dorosłe, już nie muszę się w domu tutaj angażować i mogę tutaj jak najbardziej spełniać się poza pracą zawodową, więc wróciłam do swoich marzeń. No i jestem tu, gdzie jestem.
Super. A czy twoje wyobrażenie o hospicjum i o wolontariacie w hospicjum zmieniło się? Miałeś jakieś wyobrażenie na plus, na minus? Czy właściwie jest tak, jak sobie wyobrażałaś?
I ja sobie nie wyobrażałam w ogóle tego w żaden sposób. Po prostu no, dla mnie hospicjum to człowiek. Zawsze w ten sposób na to patrzyłam i nigdy nie miałam żadnych oczekiwań. I jak tutaj przychodziłam, nie.
Też w takich kategoriach tego nie odbierałam.
A co daje Ci osobiście wolontariat w hospicjum?
No niestety pewnie nie zabrzmi to jakoś inaczej niż pewnie większość wolontariuszy tak mówi, ale mi daje spełnienie wewnętrzne, bo cały wolontariat to jest takie pragnienie serca, o tak bym to nazwała. U mnie jest to pragnienie serca, więc on daje mi spełnienie tego pragnienia i tyle.
Bardzo dziękuję, bo to było taka osobista, osobiste podzielenie się z nami tym, co wypływa z swojego serca. Dziękuję Ci za to, że poświęciłaś swój czas i podzieliłaś się z nami tym świadectwem.
Bardzo proszę.
Tak naprawdę zaprosiłam tutaj tylko cztery osoby, a jak pamiętacie z podcastu z Irkiem, tych osób, które angażują się w wolontariat, jest ponad osiemdziesiąt i wciąż jesteśmy otwarci na nowe osoby. Mam nadzieję, że te osobiste historie tych czterech osób poruszyły Wasze serca i zachęcą do tego, że warto nam pomagać. Zapraszamy Was na kolejne nasze podcasty. Dziękuję.